Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Kiedy nagrał tę płytę, twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski. Po tym, co zrobił. Ale chcę wam powiedzieć, że
Widzę, że pan premier nie odpowie na pytanie, tylko odpowie inwektywą.
Formalna.
Ja rozumiem, że dociekanie prawdy bywa czasami przykre i bolesne.
Wniosek formalny.
Panie pośle...
Pan jest zerem, panie poseł, panie Ziobro.
Zawsze można się uchylić od odpowiedzi na pytanie.
Panie, panie, panie pośle...
A pan jest znany z pewnych rzeczy.
Ma pan napisane świadek na kartce, może nie zauważyć.
Proszę nie przerywać.
Proszę nie przerywać. Jest pan
Proszę.
Bardzo proszę. To jest pierwsza sprawa. No wie pan, jeżeli ktoś jest w stanie nawet zrujnować naleśnikarnię, no to naprawdę.
Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo.
To e, odpowiem słowami wielkiego polskiego poety Tuwima. Próżnoś repliki się spodziewał. Nie dam ci psztyczka ani klapsa. Nie powiem nas nawet pieścię, bo to mezalians byłby dla psa.
Walczyć z marihuaną, ale czy marihuana jest z konopi? Chyba nie. Znaczy ja nic na ten temat nie wiem. W każdym razie nie wiem, jak pan łączy marihuanę z konopią, z konopiami. Na pewno z narkomanią trzeba walczyć.
Panie marszałku, bo co rusz słyszę uwagi pod adresem mojego wieku, a ja przy zachowaniu posłów czuję się, jakby to była klasy jeden trzy w podstawówce.
Panie pośle, panie pośle, bardzo państwa proszę o ciszę. Uwagi pod adresem wieku pana posła są niestosowne, a pana posła proszę o skupienie się na przedmiocie ustawy, którą za chwilę mamy przegłosowywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Kiedy, kiedy studenci mają zrekompensować sobie?
Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen Z, czyli tak, to są jednak dwa różne zjawiska.
Chcę powiedzieć, że presja ma sens. Przypomnę trochę strasznie dawne czasy. To jest wtedy, kiedy jeszcze dinozaury były, a ludzie nie mieli żadnych strzelb, nie mieli żadnej broni nowoczesnej, która pozwoliłaby ich zabić. Wie pani, co robili? Rzucali kamieniami w tego dinozaura.
No.
I wiadomo, że od jednego rzucenia tym kamieniem dinozaur na pewno, na pewno nie, na pewno nie padł.
Z tymi dinozaurami i ludźmi to mamuty.
Ale jeśli przez miesiąc, dwa miesiące rzucali tymi kamieniami, to go na tyle osłabili, że mogli go pokonać.